Siemanko, witam Was serdecznie z pokoju. Hotel Insotel Cala Mandia. Pokoik familijny. Wygląda mniej więcej w następujący sposób. A więc wchodzimy do środka. Po prawej stronie zaraz przy wejściu mamy taką część familijną dla dzieci. Łóżka nie są rozkładane, łóżka są stałe, materace są normalne. Tutaj jest od strony tej takiej drogi, korytarza, jest telewizorek, ładowarki, duża szafa jest, półki, sporo miejsca, żeby się rozgościć faktycznie na dłuższy czas, bo jest to hotel głównie wakacyjny i masa tutaj jest turystów typowo z biur podróży. Zobaczcie, jest sejfik też, duży, fajny, dwie szafy, czyli dwie osoby, nawet dwoje dzieciaków, czy dwie osoby dorosłe się tu spokojnie zmieszczą. Po środku całego apartamentu czy pokoju jest łazienka. Tak to się prezentuje. Jest czysto, ładnie, schludnie. Bardzo fajnie. Standard naprawdę jest bardzo, bardzo dobry. Kabinka walk-in, deszczownica. Wszystko jest na swoim miejscu. Tutaj wchodzimy do części sypialnianej. Zamykana jedne drzwi, które służą jednocześnie do zamykania ogromne. Zamykają jednocześnie i drzwi, a z drugiej strony szafę, tak? Czyli taka w sumie dwa w jednym. No i co w tym pokoju? Też TV jest, nie za duży. Lodówka jest. Taka oto, niewyposażona. Jeśli chcecie mieć wyposażoną, pomimo że macie all inclusive, to musicie zapłacić. Dobra, co więcej? No woda jest w standardzie, łóżko jest akurat tutaj podwójne, bo w innym pokoju mieliśmy całkowicie pojedyncze, duże łóżko, krzesełka, no i drzwi tarasowe. Idźmy tutaj na taras zobaczyć. Generalnie tak to wygląda. Pod nami pokoje z prywatnym dostępem do basenu. Tutaj jest basen, tu na dole jest restauracja główna, śniadanka, obiady, kolacje w formie bufetu. Można zjeść na dworze, można zjeść w środku, z wydzieloną strefą też tylko i wyłącznie dla dorosłych. No i tu jest to jest cały budynek A. To co tu widzicie, to jest ta cała strefa właśnie A. Tam jest w ogóle po drugiej stronie strefa tylko i wyłącznie dla dorosłych, gdzie dzieciaki nie mają wstępu. A tam, tak jak widzicie to przejście, o tam w tym miejscu, to już jest zejście na Cala Mandia, czyli na jedną z ładniejszych plaż Europy. Dosłownie 200 metrów i jesteśmy prosto na plaży. Tutaj jest parking, więc można zaraz zaparkować, także w ogóle żaden Żaden kłopocik, żeby się tu zlokalizować. Fajnie, czysto, przyjemnie. A więc reasumując, pokój super, czysto, fajnie. Widzieliśmy też gorszą część, widzieliśmy też część C, gdzie po prostu jak się wchodziło, to sam taki zapach już bił w oczy, w noch, że jednak nie jest to fajne miejsce. No i tam taki gadżety robił, nie? Łabądek się uśmiecha do nas z kwiatem hibiskusa. Więc Goa tak to wygląda. To jest pokój, który ja wymieniam w tej chwili. Z tego, który Wam opisywałem, który nam się mniej podobał. Więc zamieniamy za darmo, w cenie, bez żadnego stresu i kłopotu. Idziemy dalej. Tak wygląda otoczenie hotelu. Jest apteka. Od zewnątrz budynek A wygląda w ten sposób. Tu są wejścia normalnie do pokoi i tam w dół. Do samego dołu. Tu po drugiej stronie ulicy za tymi żywopłotem jest budynek B. W zasadzie budynek, no, strefa B. Strefa cicha tak zwana, z restauracją à la carte. Na kolację zresztą można chodzić do restauracji. Jest basenik. No jest cicho. Najmniej dzieci tam jest zdecydowanie. Dużo zieleni. Po drugiej stronie ulicy jest Spar. To jest przy samym wejściu. Ups. Spar to jest przy samym wejściu. Tu macie wejście do hotelu. Recepcja. Rondo w samym centrum miejscowości. I ups. Spara, w którym kupicie wszystko. Parę innych rzeczy plażowych. Ale ten sklep jest bardzo duży w głąb. Kupicie coś do picia, jakieś piwko. O, to jest ta część, o której wam wspominałem. Część B. Czysto. Nie ma ludzi. Puściutko. Tak jak mówiłem, jest bar, basen. Czego chcieć więcej? Idziemy do części C. To jest miejsce, w którym się wymienia ręczniki, wypożycza rowery i wszyscy, cały serwis plażowy się tu znajduje. Wymieniłem ręczniki, wracam spokojnie. Tu jest też postój taksówek, więc jak zamierzacie się wybrać gdzieś taksą, to są rozpisane ceny, gdzie dojedziecie za ile. Nikt was nie zrobi w bambo. Podane są dokładnie ceny, za ile stąd można się dostać. Aeroporto 87 za dnia, w nocy 76 za dnia. Przed Cala Millor jest 17 euro, 20 w nocy, Cala Ratjada, Porto Cristo, bliziutko 9. Jakbyście chcieli do Cala d'Or, to 29 euro i można jechać. Cała mapka.
Pokażę Wam jeszcze, jak transportować się tutaj między plażami. Cala Anguila, Cala Mandia, Cala Romantica, Porto Cristo, bo jeździ tu taki pociąg zabawkowy. Taki jak jeżdżą czasami po aquaparkach. Już dochodzimy do rozkładu jazdy. No i dobra, jest rozkład jazdy. Jest, to się nazywa Mini Tren Turistico Porto Cristo Express. Są rozpisane godziny odjazdu, skąd odjeżdża. Z Porto Cristo Center, Hotel Monteverde, Cala Insotel Mendia, Cala Romantica, Punta Meina i do jaskiń Drach, czyli do wszystkich największych atrakcji tutejszego wybrzeża. 5 euro do dorosłego, 2,5 od dziecka i wygląda to w ten sposób. No to dwa słowa o jedzeniu. Tak pokrótce, a jest breja, jest dobre śniadania, masakra praktycznie. Czasem kucharz potrafi zrobić omlet. Nie wiem, może miałem pecha przez kilka dni, ale generalnie trafiałem zawsze fatalnie w dzień. Jedzenie bez smaku, duży wybór, ale nic ciekawego. Czasem trafi się jakieś coś takiego ekstra, ale generalnie to nie mogę tego polecić. All inclusive jest dobre, wino jest smaczne, sparkling wine też jest, duży wybór alkoholi w barze głównym, nawet importowane. Także to jest warte i godne polecenia.